Dzień dobry Państwu. Nazywam się Joanna Giżelska i jestem pracownikiem Lubelskiej Akademii WSEI. Chciałabym zaprosić Państwa do obejrzenia filmu prezentującego masaż dłoni. Celem masażu dłoni jest poprawa krążenia, jest rozluźnienie i ocieplenie mięśni oraz stawów, redukcja uczuć zimnych dłoni, czy też wprowadzenie pacjenta w relaksację. Masaż przeprowadzi nasza absolwentka oraz magister fizjoterapii pani Magdalena Bogacz.
Do wykonania zabiegu masażu będziemy potrzebować oliwki i ręcznika papierowego, żeby wytrzeć później nadmiar oliwki już po wykonanym masażu. Dobrze jest również podłożyć sobie jakiś ręcznik, żeby nie zabrudzić pościeli. Nabieramy sobie oliwkę tutaj w zagłębienie dłoni. Rozcieramy, żeby oliwka była delikatnie ocieplona i zaczynamy delikatnie od głaskania. 5-6 razy powtarzamy dany ruch. Następnie przechodzimy do rozcierania. Oczywiście też powtarzamy każdy ruch 5-6 razy. Dłoń. Tak samo każdy paliczek oddzielnie. Powtarzamy. Następnie możemy przejść do ruchu wachlarzowego od wewnętrznej części dłoni do zewnętrznej. Wszystkie te ruchy mają na celu zniwelowanie bólu, relaksację pacjenta, poprawę ukrwienia, zmniejszenie obrzęków limfatycznych. I przekręcamy dłoń i od wewnątrz powtarzamy wszystkie ruchy tak samo, czyli głaskanie. Możemy całą dłonią, możemy tylko palcem. Wszystko zależy od tego, jak jest wygodniej. Przechodzimy do rozcierania. Żeby była otwarta. I ruch wachlarzowy. Od wewnątrz do zewnątrz.
Po każdym ruchu możemy sobie ruchem tym takim głaskania przemasować. Możemy też delikatnie pouciskać dłoń. Na koniec przegłaskamy od środka na zewnątrz. Na końcu wycieramy delikatnie. Możemy przykryć dłoń lub sobie owinąć, żeby jeszcze to ciepło, które powstało, nam się utrzymało jeszcze przez kilka minut.